Tak oto z pompą dotarliśmy do Exmouth w południowej Anglii. Dokładnie tutaj. To bardzo zależne od pływów miejsce. Nawet w marinie jest wyjątkowo płytko.
I hope it is possible to see. Like 5 centimeters? Maybe 10?
To pod wieloma względami bardzo inne miejsce w porównaniu z nowoczesnymi, dużymi marinami.
<laughs> Very English faucets. Let's wash hands.
Żaden z tych guziczków tutaj nie działa, wokół nie ma żadnego tajemniczego pstryczka elektryczka. Uuu, szukamy. Nic, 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 nic. A to coś pisze. Poor call to them. Uhu, yes! Z własnej inicjatywy byśmy się tu raczej nie zapuścili. Żeglowanie tutaj to prawdziwy tor przeszkód. Te łachy piasku tam przemieszczają się pod wpływem ruchu wody i trzeba się liczyć z tym, że wczorajsze oznakowanie może już dziś być nieaktualne. Najlepiej przypłynąć tu do 2 godzin po przypływie. I to koniecznie za dnia. No ale widoczek ładny, co?
Teignmouth, Torbay, round the corner at the end and home, past Dartmouth. You can even see the Dartmouth daymark.
Yeah.
So possibly
So close, yeah.
Mówimy o tym, że tak niewiele nam brakowało, żeby o własnych siłach dotrzeć do bezpiecznego portu. No cóż, bywa.
Szukamy domu, w którym mieszkała żona Nelsona, brytyjskiego admirała, który dwukrotnie pokonał flotę francuską. To admirał, który, słuchajcie, odmówił wykonania rozkazu. Zastosował własną taktykę i wygrał. Na wojnie niewykonanie rozkazu to kara śmierci. Nelsona jednak nagrodzono. No cóż, zwycięzców się nie osądza. Na łódce to tak jak w domu. Wracasz sobie spokojnie, a tu coś nowego czeka do roboty. Kuchenka coś nierówno odpalała, więc Antony ją przeczyścił. I voila! Działa! Jest i deser zachomikowany jeszcze z domu.
I spotted the jellyfish. And Anthony had different idea about this. What do you say?
I saw somewhere that even if a jellyfish goes into a blender, by accident, of course, and it goes back into salt water, it will reconstitute itself.
Uh-huh. Okay.
Mówi się, że w czasie deszczu dzieci się nudzą.
To get
My nie. My nie dzieci.
I'm showing her how small it is.
it'll be red.
<laughs>
Okay, you can do it first.
Yeah, it's quite safe.
Chociaż gry zdecydowanie z dzieciństwa. Młodzieży dodam tylko, że tak, mamy internet i jest tak. Komórki nam działają.
Run.
Yes, I'm ready.
Oh, look. The best idea.
Natomiast wyjście, powiedzmy, na siku dostarcza nam nie lada emocji.
Morning trip to toilet. Why we are in a hurry? Why? <laughs> Open the door! Open the door! There are people in need. Okay. Now I can walk like lady.
Nawet przy tak silnym wietrze natura robi swoje. Mamy przypływ i ładnie to tu widać.
The tide is coming in anyway.
Yeah.
So the tide is on flow.
Yeah.
It's rising. The wind's behind it.
Zła pogoda zatrzymała nas w Exmouth na dłużej. Nie wygląda, że coś się zmieni w najbliższym czasie. Może na Umie mają lepsze warunki.
That means we're out. We are officially out of the Cape Cod Canal. That was a fast maneuver.
Ciśnienie spada, nasza nadzieja na szybki powrót do Falmouth też.
But the general weather for Exmouth today, surprisingly 20 degrees, minimum 16. Tomorrow also 20, minimum 16, and
You mean temperature, yes?
there are yellow warnings for wind and rain today and tomorrow. Today, now apparently there's a 30% chance of rain.
Mm.
1 o'clock. Ha ha ha. 1 o'clock it's going to be mad.
Oh, so let's go to bathroom before the time.
It's going to be, I mean, storms, lightning.
Mm-hmm.
Więc wróciłam do Krakowa, do pracy, a Anthony przeczekał sztormy i przeprowadził Amneris do Dartmouth.
Okay, we're taking a day sail to Start Bay. Not much wind, but just enough to be moving about 3 knots. Good to see that Serena and September Sky are still with us. Somewhere over there is Exmouth, where about 2 weeks ago we started hiding from the storms. And there is doing 3 knots, 3 and a bit knots over the ground. Not much wind at all to speak of. Way better now. And there's September Sky and Nigel out in front of us. It's taken us An hour and something, an hour and a half, but we are finally just leaving Torbay. And here comes the next bloody fishing boat. Seems they all want to cross my path today. It's 2:15 and there is Dartmouth. Can't go in there for a couple of hours because we don't have the tide, so time for a snack. Mini cheddars. I'm following Nigel and September Sky in, although September Sky seems to be having to tack quite a lot to get in the right direction. I'm under power, not moving anywhere very fast, but moving somewhere.
Anthony z pomocą Kevina i Nigela w swoim pierwszym samotnym rejsie dotarł szczęśliwie do Dartmouth. Dziękuję za wspólne obejrzenie odcinka. W następnym opowiem Wam, jak wróciliśmy na Amneris i co to za miejsce to Dartmouth. Do zobaczyska, pa!